Jaki czas dzisiaj szacujemy, że będzie?
Ja nie mam pojęcia, bo już nie pamiętam, ile to się jeździ.
Jak najlepszy.
<laughs>
Najszybszy, jaki tylko dam radę sama zrobić. Ja próbuję jak najlepiej.
10 minut, tak, 5 minut przed.
No nie wiem, mam nadzieję, że coś koło 3 minut.
3 sekundy. 3 sekundy.
Zobaczymy dzisiaj.
Młode zawodniczki, proszę powiedzcie mi, który raz jesteście na rolkostradzie?
Ja pierwszy, drugi.
Drugi. A które to są wasze zawody?
Jakieś 30.
30 zawody, no to już mamy tutaj...
Ja już 31.
Twoje 31.
A moja! Nigdy tego nie widziałam, ale...
Jak dziewczyny po biegu?
Bardzo dobrze. Dobrze. Lepiej pojechałam. Ja też lepiej pojechałam niż pierwszym.
Michał Neumann, lat 21, AZS AWF Katowice. Polski Związek Biathlonu. Tutaj można pokazać.
Bardzo wspierają w karierze zawodowej, gdyż jestem reprezentantem młodzieżowej reprezentacji Polski. Bardzo lubię tutaj.
Jaki dzisiaj czas?
No, wyśrubowałem chyba 2:18 coś i chyba tutaj ktoś z Tomaszowa Lubelskiego miał lepszy i musiałem go trochę ukrócić, bo Warszawa musi panować.
Co?
Tutaj muszę pokazać też, że Legia Warszawa.
Dobrze, no. Taki, no, że na drugi mam łącznik pewnie 20 sekund przewagi gdzieś około.
No jesteśmy chyba zadowolone.
Zadowolone? Jakie czasy?
O, z tym mogło być lepiej.
No, różne są w sumie, ale miejsca w sumie dobre.
Coś więcej powiecie?
Które ty miałeś?
Ja miałam dwa razy drugie i raz pierwsze.
O.
Ja miałam 3 razy pierwsze.
No to fantastycznie. Czyli i w klasyku, i w terenówkach, i w łyżwie?
Tak.
A który rocznik?
Ja jestem 2005.
No to jeszcze dziewczyny musicie się przedstawić, jak mam takie gwiazdy przed sobą.
Ja się nazywam Karolina Kuć.
Ja Natalia Kowalczuk.
Bardzo mi miło.
Odnosząc się do roku ubiegłego, to poprawiłem się średnio o 10 sekund na jednym biegu.
Okej, więc tutaj mamy taką sytuację, że zawodnik masuje innego zawodnika. Możesz rozmawiać, pacjencie?
Mogę!
Pacjencie, powiedz, co sądzisz o dzisiejszych zawodach?
Super, super organizacja, super pogoda, super trasa, super zawody i super spotkanie ze wszystkimi.
A w czym startowałeś?
Także w łyżwie i w klasyku.
I jakie wyniki?
A, mogły być lepsze. <laughs>
Rozumiem. A to jest twój pierwszy raz na Rolkostradzie?
Tak, na Rolkostradzie pierwszy raz.
Okej, a skąd przyjechałeś?
Z Dolnego Śląska, ze Świdnicy.
O rety, skąd?
Ze Świdnicy, z Dolnego Śląska.
Jaki klub reprezentujesz?
Team na biegówkach.
Bardzo fajnie, miałam wspaniałego przewodnika. Kasię Witek, więc
Kijek będzie naprawiony.
wszystko super. Wyniki mam nadzieję, że też super. A teraz zajmujemy się masażem.
Siódme w klasyku, pierwsze na terenówkach.
Wydaje mi się, że jestem zadowolony, w sensie nawet mi się nie wydaje, wiem, że jestem zadowolony, bo piąte miejsce w klasyfikacji Open, czyli ze wszystkimi, jest całkiem, całkiem zadowalające, więc już właśnie lat i pierwszy mój sprint w życiu, pierwszy start w sprincie w życiu.
I co, sprinty są dla ciebie, czy wolisz dłuższe dystanse?
Chyba wolę dłuższe, bo muszę zdążyć się zmęczyć.
<laughs> Czyli mało ci po prostu. To jest hard ducha.
O Rolkostradzie dowiedzieliśmy się od trenera starszego syna.
O, to są twoje pierwsze zawody?
Powiedz tak, bo jest 2016 rok.
To ty masz 3 latka?
Jeszcze nie.
Hulajnodze i się ściga.
No to super. A jaki macie dystans do przejechania?
Ja 500.
500? No dobrze.
No.
Dowiedziałam się o imprezie ze strony ochotnicy WAW.pl.
Znalazłyśmy ogłoszenie na stronie internetowej.
Na Ochotnicy Warszawscy.
Dowiedziałem się ze szkoły.
Bardzo często brałam udział w takiej imprezie właśnie na TN Biegówkach.
No i pilnujemy tutaj porządku. Pilnujemy, żeby nikt tutaj nie przechodził, o tak właśnie a propos.
Szukałam dla siebie wolontariatu, ponieważ udział w takich przedsięwzięciach może mi pomóc dostać się do lepszej szkoły, ponieważ przy rekrutacji doliczane są punkty za wolontariat.
Ponieważ chciałem dostać parę dodatków punktów.
Ja najbardziej lubię pomagać, tutaj wszystko jest w porządku.
Mamy na pewno satysfakcję i przyjemność.
No. Ogólnie też jest bardzo miła atmosfera, można też kogoś poznać. Można też dostać fajną koszulkę.
Poza tym każdy z nas lubi sport.
Fajnie się na to patrzy wszystko.
Ja na przykład jestem pod wrażeniem umiejętności niektórych zawodników.
Bardzo dobrze jeżdżą.
To naprawdę są dobre umiejętności.
Ja jeżdżę na rolkach, więc w sumie za rok mogłabym wziąć udział.
No, mój faworyt to jest dziewiątka. Jest najszybszy moim zdaniem. Ja na niego postawił, żeby wygrał.
To który raz już z kolei Decathlon wspiera Rolkostradę?
Trzeci raz będzie.
Trzeci raz.
Dużo ludzi, fajne święto, ale za krótka trochę trasa.
A co będzie nagrodą główną? Czyli to już to nie jest pierwszy raz, jak jesteście na rolkowisku. I jak to z roku na rok wygląda? Jest więcej, mniej ludzi?
No, wydaje mi się, że z roku na rok coraz więcej osób jest zainteresowanych tą dyscypliną sportu. No cóż, nie tylko nartorolki są tutaj obecne, są również rolki, hulajnogi. No ale generalnie my jesteśmy polskim producentem, który wspiera nartorolki. Tak?
Można zobaczyć zawodników klubowych, którzy jeżdżą na waszych rolkach tutaj?
Zgadza się. No, Między innymi kadra Polski jeździ na naszym sprzęcie, tak.
Można.
Także sprzęt jest przetestowany w 100%, no i naprawdę godny polecenia, nie odbiegający od światowych producentów.